No właśnie, proszę Państwa. Ja nie wiem, jak ja to robię. Ale coś tu się pokićkało. No, jest wszystko teraz jest dobrze, bo mnie widać.
No.
Bo mnie widać. Kochani, w tej Szwecji to jest wszystko podejrzane. Nawet obraz się nie chce układać. Ale muszę się trochę wychylić i zaraz będę nadawał. Zaraz, kochani, będę nadawał na YouTube. A dlaczego na YouTube? Dlatego, że jestem tutaj w Szwecji. O, są tak piękne kwiaty, że muszę komuś to podarować, a mogę to tylko zrobić dla Państwa. To będzie taki nasz wstęp. No, Matko Święta, ale dlaczego ten paskudny telefon? No. To teraz, kochani, zaczynamy na żywo. No, mamy 59 minut do tego, żeby coś tam dla Państwa nagrać. Państwo mnie widzą, jestem u cioci Muni, u tatula na imieninach. W cudzysłowie to ująwszy. Kochani, to nie jest tak łatwo. Rzeczy, które się tu kiedyś działy, muszę sięgnąć po butelkę wody, tak? Kiedy się tu kiedyś działy, były strasznymi rzeczami. Były mąż pani Bożenki usiłował ją, będąc w Belgii, pozbawić życia. Ja byłem w tamtym czasie. Łobuz, kiedy się zorientował. Kochani, kiedy się zorientował, chciał popełnić samobójstwo. Czekajcie, kochani, niech ja trochę tej wody, o właśnie, wodę. Wodę za wasze, kochani, zdrowie.
Chciał kobietę pozbawić życia. Łobuz wyjątkowy. A dość Państwu powiedzieć, że nawet kiedy byłem zaproszony przez niego, <laughs> ktoś powiedział, że pazerny jestem. Nie, ale trzeba prawdę oddać sytuacji. To był Gent, Gandawa, Belgia. On był tam na kontrakcie. Są rzeczy, które dowodzą tego, że ja nie kłamię, a są to zdjęcia. Będzie trzeba, to je ujawnię. Wyjątkowa łachudra. Powiedział, że oczywiście on zapłaci za moją podróż. To nie chodzi, żebym ja był pazerny na to czy tamto, ale jednak te rzeczy kosztują, kochani Państwo. Ja do profesora, który już nie żyje, dojechałem. Po drodze gdzieś tam znalazłem jakieś pieniądze. To prawda, nikomu nie ukradając. A łachudra, kochani Państwo, wręczył mi banknot 20-koronny, mówiąc małżonce, pani Bożence, że ja mu to wszystko i tak dalej. Przecież nie ja się tam prosiłem, on mnie zaprosił. Ale Bóg dobry gdzieś tam u góry czuwał nad nami. Polscy kierowcy i tak dalej, znalezione pieniądze, kochani, niesamowita rzecz. Oni mi pomogli, ja dotarłem do profesora, do przyjaciela, czyli mojego przyjaciela, brata, już nie żyje, kochany człowiek, Piotra Bauera. Niesamowite. I po drodze mnie wszyscy wieźli. To były przeboje. Młodzi ludzie z Polski, kierowcy sympatyczni z Polski. I w końcu dotarłem do Hamburga.
A Łachudra powiedział, że on, powiedział pani Bożence, że on wręczył mnie tyle pieniędzy, że mi wystarczy. To nie chodzi o to, kochani Państwo, żebym ja był pazerny na te pieniądze, ale jeżeli ja kogoś z Państwa zapraszam i zarzekam się, że to, że tamto, to przecież wypadałoby być w porządku. A ta łachudra tego nie uczyniła. A co jeszcze powiedzieć? Kiedy byłem i teraz, bo to jest kwestia późniejsza, już dalekie posunięcie w czasie. No. A teraz to sobie za Państwa zdrowie wypiję. Nie to, że ktoś powie, że ja się uchlewam i tak dalej. Nie, kochani Państwo. We wszystkim trzeba mieć, no to trzeba mieć umiar. I ja ten umiar mam. Za Państwa zdrowie, za moich przyjaciół i tak dalej. Skurwysyn, nic więcej nie powiem. Jak można komuś mówić własnej małżonce, że ja wszystko zrobiłem, nic nie zrobił. Ja dotarłem 24 godziny w tamtym czasie, jadąc Belgia, Bruksela do Warszawy. 24 godziny, to pamiętam jak dziś. A ja wiem, że on, przyjdzie czas, będzie pokutował za to. Jako stary grzesznik to mówię. I Państwo to też wiecie, że nie ma tak, żeby on, łobuz, mógł uniknąć kary, bo nie uniknie. Złożymy ponowne zawiadomienie o przestępstwie i tam, gdzie policja ukryła pewne rzeczy, oni będą musieli to otworzyć na nowo. I on, skurwiel syn, musi za to, kochani Państwo, odpowiedzieć.
Póki jesteśmy Polakami, nie możemy sobie pozwolić, żeby takie swensony kurewskie, za przeproszeniem, bo są ludzie wśród Szwedów, którzy są szlachetnymi ludźmi i takich chwalmy, a nie łobuzów, którzy mówią: tak, ja dałem, ja zafundowałem 20 koron, tak? Ale znalazł się człowiek, jeden czy drugi, policjanci niemieccy, dzięki którym ja dotarłem później nawet do samych Niemiec. Ja kiedyś to opiszę w jakiejś książce. Po to, żeby pokazać te skurwysyństwo tych, przepraszam Państwa, tego dziadostwa ludzkiego, które nie powinno mieć miejsca. Bo to się jeszcze wiąże <coughs> z człowiekiem, który jeszcze więcej przeżył. A dzisiaj to Was, kochani, pozdrawiam. Już nie będę Was męczył, ale jeszcze przyjdzie taki czas, że wiele więcej spraw poruszę w mojej relacji. Wszystkiego dobrego. Bądźcie zdrowi.